Od kilku dni mam przyjemność testować golarkę Philips do skóry wrażliwej z serii siedem tysięcy i teraz spróbuję pokazać, jak zachowuje się w codziennym użytkowaniu.
Do usuwania długiego zarostu służy trymer do brody, który później jednym ruchem zmieniamy na golarkę i już możemy się golić. Dla większej ochrony wrażliwej skóry golarki możemy używać na mokro przy użyciu pianki lub żelu, co sprawia, że nie, na pewno nie pojawią się żadne podrażnienia. Po skończonym użytkowaniu golarkę wystarczy umyć pod bieżącą wodą.
Bardzo polubiłem to urządzenie, nie tylko dzięki dołączonym dodatkom, ale przede wszystkim dzięki delikatnemu traktowaniu mojej skóry.